I dzisiaj kolejny materiał z uchodźcami wojennymi z Ukrainy i dzisiaj z nami pani Irena, między innymi, która pochodzi z obwodu lwowskiego. Witam.
Witam.
Pani Ireno, dzisiaj porozmawiamy sobie o świętach, ponieważ w Polsce święta wielkanocne się skończyły, ale u was dopiero przyjdą, dopiero się zaczną. Kiedy dokładnie w Ukrainie zaczynają się święta wielkanocne?
No tak samo jak tutaj, to nie, niewielka różnica. Czwartek to jest tak czysty czwartek. Sprzątamy w domu też, potem idziemy na służbę do, do kościoła. W piątek to jest e, też taki bardzo strogi taki post i my te, idziemy do grobu Gospodniego, do kościoła.
Mhm.
To cały dzień w, w ogóle jest kościół odkryty i ludzie dużo tak, dużo ludzi idzie i na kolanach tak przed samą płaszczeniczką, u nas to, to, to się nazywa, przed płaszczeniczką na kolanach idą do płaszczeniczki, calują grob Gospodni. No i modlimy się i wracamy do domu. No i też w ten dzień to nic nie robimy, to jest wielkie, no, nie tak jest wielkie święto. A w sobotę to od drugiej, to u nas to w kościele od drugiej do siódmej to idziemy oswięcać nasze koszyczki.
Mhm.
W koszyczki tak, tak samo jak tutaj i jajka idzie, i paseczk, paska my nazywamy taki chleb, babka. Tam idzie do koszyczka, potem jeszcze no dużo, dużo takich prowizji, to jest i ser, i masło, i kiełbaska, i szynka, i no też jajka, chrzan i korzeń chrzanu.
Mhm. Czyli, czyli niewiele się to różni od naszej święconki?
Nie, to w ogóle tak samo jak tutaj też.
Aha.
No i w sobotę <clears throat> to już nie jest taki dzień, ale my jeszcze zakończymy coś tam do, do, dorabiać, co jeszcze nie dorobili, jeszcze nie skończyli. No a w niedzielę też msza. U nas to się nazywa Służba Boża i wynos płaszczeniczki tak samo jak tutaj, bo my byliśmy w niedzielę, w sobotę my byliśmy na, tutaj na msze. W, no, w prawie to samo, w prawie tak samo świętujemy jak i tutaj, i wy, <clears throat> tylko może u nas tak jeszcze więcej to bardzo rodziny i także <clears throat> schodzi się wszystka rodzina i my usiądziemy za, za stolem, modlimy się przed.
Mhm. W większym gronie, tak?
No, <clears throat> no ile jest, bo teraz my zostajemy tutaj, a na Ukrainie to jest męż i mój mąż i, i moja mama, tylko oni będą dwoje, także bardzo nam się przykro, przykro.
Więcej osób. Mhm. Mhm. No właśnie, te, te święta będą takie y, ciężkie, trudne.
Takie ta, trudne dla nas wszystkich, no, bo my bardzo, <laughs> bardzo by chcieli, ale jeszcze, jeszcze jest niestety bardzo niespokojno u nas we Lwowie, także my jeszcze zostaniemy tutaj troszkę.
Mhm. Mhm.
No tak, czym większa rodzina, to, to pewnie, że lepiej. Potem po, przyjdzie moja siostra też no, do, do nas i także do, na śniadanie, a tak Modlimy się, a potem Pan w domu bierze te jajka i chodzi, obchodzi do stół i mówi Chrystus woskres, a my mówimy woistinu woskres i, i częstuje wszystkich tym jajkiem, tak.
I, i częstuje wszystkich. Mhm.
No a potem z modlitwą kończymy nasze śniadanie, no i tak już można iść i w gości, i <laughs> gdzie rozrywka, i także świętujemy tak dużo, dużo. My chodzimy, bo Andrzej, kiedy przyjeżdżał do nas, on jest w szoku, bo my <laughs> dom za domem, dom za domem, tak jak święta wigilijne, na Wigilię i także my du- dużo domów chodzimy.
Mhm. <laughs> Tutaj pan, pan Andrzej się śmieje.
No
<laughs>
tak, nie, no to... Ale bardzo on mu się podobało, także nie, nie mam nic przeciwko temu, <laughs> że, że naszych świąt.
Okej. Czyli to są bardzo...
Jeden dom i drugi dom i trzeci dom, i tak ile domów, to im więcej domów, to, to lepiej.
Aha. I bardzo, czyli bardzo, bardzo podobne święta y, do naszych, nawet w, chyba tylko ty, dokładnie tydzień później odbywają się u was.
No tak, tak.
Mhm.
No ja po prostu ja nie mam nic przeciwko temu, żeby oni odbywali się jednocześnie, bo nasz syn to on mieszka w Krakowie, jakby on przyjechał na nasze święta, na, tutaj na te święta i byliby nasze święta, to, to by było cudownie, byłoby super.
Mhm. Mhm.
Także fajnie by było, jakby to było razem. Bo teraz, teraz u nas już mówią, że przeciwko dużo tych prawosławnych cerkw i że to my świętujemy z, z naszym wrogiem te święta, że teraz u nas w Ukrainie. No ale niestety to nasze święta i my powinni to uczcić i świętować tak, jak to ma być.
Mhm. A jak pani rozmawia z rodziną, która tam została w Ukrainie, to jak oni mówią, jak wygląda za, zaopatrzenie, jak jest z pozyskaniem żywności, na przykład na te święta w tym okresie?
No trudniejsze i bardzo drogie wszystko, bardzo. Taka paseczka, żeby kupić, to ona kosztowała może jeszcze w tamtym roku to no gdzieś dwadzieścia grywien, a teraz to jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, to jest dziesięć złotych, to dla nas no to jest bardzo drogo w porównaniu, w porównaniu z tamtym rokiem.
Mhm. Mhm.
No i mniej prowizji w, magaz- w magazynach i bardzo wszystko podrożało bardzo i mniej wyboru, żeby coś kupić.
Mhm. Tutaj ekscy- ekscytujący temat święta, dzieciaki za nami szaleją, e, czyli robi się powoli taka rodzinna, świąteczna atmosfera, już wkrótce te święta. E, I na te święta chciałbym wam życzyć przede wszystkim oczywiście dużo spokoju i e, no, takiego optymistycznego patrzenia w przyszłość. Miejmy nadzieję, że e, to wszystko się już za niedługo e, skończy i, i pozytywnie, pozytywnie zakończy.
No daj Bóg. No tak, i my wam bardzo dziękujemy za takie wsparcie, bo wy naprawdę nam bardzo pomagacie i bardzo nam to przyjemnie i tak ciepło tutaj zostać, że my mówimy, że zostaniemy tu <laughs> na stałe, bo tak nie, nie, nic tu Nam bardzo, naprawdę, bardzo ciepło, nawet kiedy my w Krakowie czy w Oświęcimiu i gdzie te kwiatki, to wszystkie kwiatki żółto i sinié, żółto i sinié, to, to jest bardzo tak ciepło i bardzo przyjemnie, także dziękujemy wam.
Mm.
Spodziewamy się, że wszystko będzie w skorym czasie, że wszystko będzie ok i wy możecie do nas już przyjechać na interwiu, <laughs> do interwiu do Ukrainy, do Lwowa. No u nas mniej więcej spokojnie i na święta też, także zobaczyć to wszystko na swoje oczy.
I, i na święta.
No chociaż to, to my jesteśmy bliskie i to to same tak u nas też tak jest. No tak, tak, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Znajdujemy się w Urzędzie Miejskim w Andrychowie i z nami e, wiceburmistrz e, Wojciech Polak. Witam.
Dzień dobry.
E, Panie burmistrzu, e, pojawiły się głosy o takiej bardzo ciekawej, bardzo fajnej kolejnej akcji e, wsparcia uchodźców e, z Ukrainy. Otóż ym, według ich kalendarza wypadają teraz święta wielkanocne i e, urząd postanowił też wspierać tych uchodźców.
Postanowiliśmy zakupić materiały żywnościowe w postaci mąki, cukru, jajek, oleju, produktów spożywczych w takim celu, aby Ukraińcy mogli przygotować swoje tradycyjne potrawy, dania w związku z przypadającymi właśnie w późniejszym okresie ich świąt, świętami. Oczywiście zachęcamy mieszkańców również do, jeżeli mają taką możliwość, włączenia się w akcję i przyniesienia jakichś podarunków pomocowych do punktu na Krakowską siedemdziesiąt dwa. Z naszej strony będziemy oczywiście wspierać te działania w dalszym ciągu, tak aby była zapewniona żywność. Natomiast nie ukrywamy też, że w, no, w przeciągu najbliższego czasu tej pomocy było coraz mniej i niestety, ale Ukraińcy też będą musieli zacząć pracować i zarabiać na siebie, na swoje utrzymanie.